Witajcie bracia i siostry. Jest godzina dwunasta, niedziela. Już nie pamiętam, który dzień. Na zegarku mam pauzę, więc mi nie pokazuje, w trakcie biegu jestem. Chciałem się dzisiaj odnieść do Henryka, artykułu tego, który aktualizował teraz na dniach. Bardzo się cieszę, że odkrył jeszcze, że ci dwaj papieże będą sądzeni przez Chrystusa, że publicznie zostanie im wymierzona kara, że po prostu odkrył to. Taką wspaniałą całość zostało to złożone. No niesamowite, jak Bóg przez nas niegodnych, że tak powiem, działa. Jak wiele możemy odkryć i zobaczyć w przeciwieństwie do tego, co świat nie widzi. Ja, tak jak Bartek pisał, Henryk pisze, często jestem, często jestem samotny, jak nie zawsze jestem samotny. Tak jak Bartek mówił, że teraz miał ciężkie dni, to mogę się tylko domyślać. Ale wszyscy to odczuwamy. Wszyscy, wszyscy widzimy, widzimy tą naszą samotność. Czasami próby poszukiwania jakichś, jakichś, jakichś rozwiązań w tym świecie. I tak jak Henryk napisał przy tym komentarzu do tych dziesięciu panien, jeżeli, jeżeli bardziej pokładamy jakieś nadzieje w biznesach, w tym świecie, jakieś po prostu plany nasze bardziej się tutaj trzymają, to się zaliczamy do tych panien głupich, które nie oczekują. Ja osobiście teraz miałem bardzo ciężki czas po tym biegu, w tym filmie, co ostatnio widzieliście. Tam, wiecie, ja tam na tym filmie jakieś głupoty mówiłem, że jak chcecie mnie naśladować, to, to nie jest tak, to nie jest pragnienie mego serca. Tu, tu chodziło o coś innego. Zresztą człowiek w tak ekstremalnych sytuacjach nie myśli, on, on po prostu mówi to, co mu na język się nawinie. Wierzcie, jak wchodziłem, nie nagrywałem tego, ale jak wchodziłem na tą górę, skąd zaczynałem ten film, to wystarczyło dziesięć piętnaście minut takiej ekspozycji tutaj na lewy mój policzek i zaraz, i zaraz muszę ucieknąć, bo tu wiatr wieje. E, I zaraz, i zaraz po prostu miałem tak zmarznięte, to coś, coś nie da się opisać, to, to jest gorzej niż yy, jakbyś dostał znieczulenie u dentysty. Sto razy gorzej. Musiałem się szybko osłaniać, ratować w tej sytuacji. Ale wracając to, co Henryk mówi, yy, nie bądźmy głupi.
Nie spodziewajmy się, że zawsze będzie tak, że będziemy wierni. Będą takie sytuacje, kiedy będziemy odchodzili, że na chwilę będą, będą jakieś te w cudzysłowie uciechy tego świata nami zawładnąć, ale najważniejsze jest zawsze powstać i wrócić. Być, być wiernym temu, temu słowu, temu, temu ziarnu, które zostało zaszczepione w naszym sercu. Musimy, musimy tego doskonale pamiętać. Ja też miałem teraz taką próbę po tym biegu, bo raz, że tego dnia dojechałem do domu pięćset kilometrów nad ranem, znaczy pierwsza w nocy, bo zaraz od razu po biegu się ogarnąłem, wyjechałem ze Szczyrku. Później za dwa dni zawerwałem noc. Znaczy tego dnia jak wróciłem, to w niedzielę o szóstej wstałem, czyli praktycznie te cztery pięć godzin spałem tylko. Później za dwa dni właśnie z poniedziałku na wtorek nieprzespana noc do Wrocławia jechałem, już o drugiej, trzeciej się położyłem, rano znowu wstałem. No i tak gorączki dostałem zaraz trzydzieści dziewięć i pół, ale nawet nie miałem czasu, nie mogłem chorować. Za dwa dni dosłownie, półtorej dnia byłem znowu we Wrocławiu i uwierzcie, tak mi walnęło. Straciłem węch, takie wszystkie te symptomy. Dopiero jedna herbata z sosny yy, od razu wysuszyła mi nos, pomogła, ale da-, dalej miałem jeszcze ten kaszel, dalej miałem to te takie, takie flegmy, te wszystko, takie napady kaszlu. Jeszcze miałem tam jakieś covidowe od Zhou, takiego lekarza Chińczyka w Polsce tutaj też mi pomagało, no ale, ale chcę wam powiedzieć, że właśnie w tej sytuacji do tej pory jeszcze dalej jeszcze coś tam, tylko cztery kilometry teraz przebiegłem, musiałem stanąć, bo, bo po prostu jest, no nie biegałem od, od czasu tego biegu, to nie wiem, trzy tygodnie już. I uwierzcie, byłem chory, byłem w takim mentalnym yy, nastawieniu jak osiem dziesięć lat temu, kiedy ja miałem właśnie te przewlekłe zapalenia. I to była dla mnie wielka próba. Nie mogłem się z tym pogodzić, ciężko mi było. Teraz jeszcze w tym tygodniu robiłem jakieś tam serwisy na początku i też jeden, drugi dzień, wtorek, środa i nie zrobiłem czegoś, co kiedyś, jak byłem zdrowy, praktycznie w parę godzin, sześć, osiem godzin byłem w stanie zrobić, a tutaj głowa po prostu nie dała, nie dała ciału, fizyce, że tak powiem, ogarnąć. Oj, po prostu kupa rzeczy. Dzisiaj właśnie, dzisiaj, wczoraj, jak przeczytałem artykuł Henryka, wielka radość z, z tych słów, z tego, że No chyba, że chyba to jest prawdą, nie? Bo ja też wtedy się modliłem, prosiłem Boga. I tak napisałem Henrykowi o tych papieżach, że to może być tak. I, i dzisiaj, jeżeli to sam Henryk podsumował, zastanówcie się sami, no to, <laughs> to jak blisko jesteśmy, jak blisko w naszym zasięgu jest ten koniec, bo Benedykt dziewięćdziesiąt pięć lat, ten drugi ma siedemdziesiąt parę, no przecież nie będą dwieście lat żyli, nie? Więc to, to jest kwestia dni, tygodni, lat może. Ale widzicie, no to jest w zasięgu naszego życia. Aby Bóg nam błogosławił, żebyśmy mieli siły wytrwania, żebyśmy wytrwali w tym, tej wierze, łasce, którą nam dał. Tyle mogę wam dać. Powiem, każde, każde doświadczenie, które nas dotyka, daje nam tylko jeszcze większą moc. Ja teraz jeszcze w międzyczasie zapisałem się na kolejny bieg. I jak Bóg da, będziemy żyli jeszcze, będzie ten świat istniał, to piątego będę w Wiśle. I faktycznie no, mam już tylko czternaście dni do tego biegu. Biegowo, kondycyjnie, no to jest beznadziejnie, ale widzicie, wiem, że się po prostu odnajdę w tym biegu. To, to że to ja wam wtedy mówiłem na tym biegu, że naśladujcie mnie, to nie chodziło mi o to, że o, macie biegać i w ogóle, ale znajdźcie sobie odskocznię w tym życiu, coś, co będzie wam dawało taką satysfakcję, bliskość z Bogiem. A tak jak ja teraz biegam, to bieganie w ogóle. Jesteście poza tym wszystkim, poza całym systemem, poza tym, co wam kółko sieją w głowy, mówią wam, co macie robić. Ja wejdę tutaj sobie. Tyle mogę wam powiedzieć. Bardzo się cieszę z tej pracy, którą nam dają Henryk, Bartek. Też jest tak, że czytam to cały czas i w zasadzie podziwiam ich, bo te wszystkie doniesienia o tym konwoju wolności w Kanadzie, ten napływ tych informacji, to jest, to jest lepiej niż w telewizji, nie? Szerzej, obszerniej. Ale ja, ja się z tego, ja to przyjmuję, widzę, oglądam, nie, znaczy nie, nawet nie włączam może tych odnośników do tych filmów, rzadko kiedy. Po prostu mnie to męczy. Ja, ja miałem taką sytuację, już mam od dziś dwóch miesięcy wtedy, trzech miesięcy wtedy, jak właśnie ten kanał R, R, Erwanon, czy jak tam wiecie doskonale, Tam jeszcze link. No i teraz ostatnio jakiś tam eter o eterze było. I mam coś takiego, że po prostu już mam dość. Już mam takie totalne przesycenie, mam dość, dość tego poznawania, w tym sensie, że no ile można. Oni nawet teraz mówią, że właśnie w tym eterze, że tłumaczą dalej, właśnie to jest taki brak wiedzy elementarny i brak wiedzy, że było właśnie ten, ten aniołowie zeszli z nieba, dali te wszystkie właśnie z góry, to wszystko było zaplanowane, te wszystkie yy, miasta nad rzekami, wszystko było kanałami, po, yy, rzekami, wodą połączone, z, woda słona z morska z wodą słodką, bo tam była elektroliza, te inne rzeczy. Mm, no przecież kurne, uwierzcie, ja już wtedy jak tam te, to tam Henryk później tam z Bartkiem jeszcze to coraz ich nowe filmy odkrywali, a ja już to dawno wiedziałem, bo ja to ciągiem oglądałem chyba z dwadzieścia tych ich filmów na tamten czas i już miałem taki przesyt. Po prostu ja się nie mogę doczekać tego, co mówi Bóg w prosty sposób. Trzeba oczywiście pilnować i szukać, otwierać Słowo Boże. Bóg, Bóg myślę, jest w stanie nam dać w odpowiednim czasie kolejne informacje, kolejne, kolejną wiedzę. Ale pewne rzeczy są już nie na moją, nie na moje siły, tym bardziej, że tak jak widzicie, Bóg daje Bartkowi, Henrykowi niesamowity dar pisania i po prostu zdaje się na nich, a czasami, jeżeli jestem w stanie coś, coś małego w swoją jakąś malutką cegiełkę wrzucić, to, to wrzucę. A duże to są krzaczory. Ja będę musiał stąd iść. <clears throat> I tyle. Trzymajcie się ciepło, jak zawsze. Bóg jest wielki, daje nam niesamowite rzeczy. Tylko my ich nie jesteśmy w stanie dostrzec. W tym kłamstwie, które nam jest non stop serwowane, pokazują nam, że coś więcej, coś inaczej jest lepsze. Tymczasem najlepsze jest Słowo Boże. Poznanie serce, które miłuje Boga. To są najważniejsze wartości w naszym życiu. Trzymajmy się tego. Miejmy tą ufność i wiarę. Z Bogiem, bracia i siostry. Bóg nas wszystkich kocha. I ta niewielka garstka, która się dostanie, dostąpi tego zaszczytu. Obyśmy byli my, my nią, byśmy mogli zasłużyć na to wszystko. Byśmy byli mądrymi pannami. Jeszcze raz trzymajcie się z Bogiem. Cześć. Z Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba.